Sponsorem programu jest wózek.shop. Tylko wózki i nic więcej.
Cześć! Dzisiaj kompletujemy wyprawkę dla maluszka. Co zapakujemy do torby do szpitala? Na pewno potrzebne Wam będzie kilka par body, 3 pary kaftaników i śpioszków, czapeczki typu pilotka, rożek w okresie wiosennym, jesiennym i zimowym. Latem lepiej wybrać bawełniany lub bambusowy otulak. Do tego pieluszki tetrowe bądź bambusowe, małą buteleczkę, okrycie kąpielowe i kocyk. Tyle starczy, a wychodząc ze szpitala tata musi dowieźć fotelik samochodowy, no i ciepły kombinezon i czapeczkę zimą. Drogie mamy, torbę do szpitala warto spakować wcześniej niż dzień przed porodem, bo co jeśli maluszek się pospieszy? Dajcie nam znać na naszym Facebooku, co Wy mieliście w wyprawkach dla Waszych maluszków. Pamiętajcie, że jesteśmy też na Twitterze, Instagramie, Google Plus i Pinterestie. Do zobaczenia!
Sponsorem programu jest wózek.shop. Tylko wózki i nic więcej.